Nastają na mnie źli ludzie, nieprawość
W poprzedniej części naszej audycji odpowiedzieliśmy sobie m.in. na pytania, kto to jest prorok i co to jest proroctwo. Dziś spróbujemy sobie opowiedzieć o rodzajach kontaktowania się Pana Boga z ludźmi oraz odpowiemy sobie na pytanie, czy sędziowie, a także kapłani byli prorokami. Zapraszam na drugą część audycji poświęconej prorokom, jak i proroctwom.
Jesteś zbawieniem moim, światłem mego życia.
Nie zawsze prorocy byli. Jak Bóg kontaktował się z człowiekiem? Jak to wyglądało?
No, na początku wyglądało tak, że Pan Bóg się kontaktował z Adamem dosłownie. No. Pan Bóg przechadzał się po raju.
Czyli to była taka rozmowa, można powiedzieć.
No tak sobie tak myślę, no nie wiem, czy to jest taki tylko opis alegoryczny, czy jak sobie to mamy wyobrazić, że Pan Bóg nie ma ciała, nie jest człowiekiem, ale Pan Bóg może oczywiście zmanipulować całą okoliczność tak, że to wygląda tak, jakby gdzieś był. Adam z nim rozmawiał i ten kontakt został utracony, zgubiony.
No tak, to jest...
Czyli od tego czasu Pan Bóg już z człowiekiem nie rozmawiał. I teraz,
No, ale człowiek słyszał głos Boży. By była rozmowa.
no właśnie, no ktoś słyszał.
To nie możemy powiedzieć, że od momentu Adama człowiek nie słyszał głosu Pana Boga. Bo na przykład nie tak daleko idąc do przodu, Kain słyszał głos Boży.
Tak, no więc jakiś rodzaj tego kontaktu rzeczywiście była rozmowa również z Bogiem. Natomiast ta bezpośrednia możliwość kontaktu, zdaje mi się, że jednak zniknęła. To znaczy można było zobaczyć głos, jak mówią Hebrajczycy, głosu się Bożego nie słyszy, tylko głos Boży się widzi. Można było ten głos zobaczyć Boga, jakby tej obecności Boga zabrakło. Dla mnie to był ten pewien przełom. I od tej pory Bóg czasami ma coś do powiedzenia jakimś pojedynczym ludziom, to im coś mówi. Czy przez anioła, no wiemy, że do Abrahama na przykład posłał trzech aniołów, czytamy, no ale wyobrażam sobie to jako zwykłych trzech ludzi, którzy tam szli. Czasami w widzeniu się komuś pokazywał. Za czasów jeszcze na przykład Samuela jest napisane, że widzenie było rzadkością, a przecież tam był już cały naród Boży, świątynia była. No to więc jak było wcześniej? Przypuszczalnie było dużo większą rzadkością widzenie. Więc to jest taka zupełnie wyjątkowa metoda rozmowy, kiedy Pan Bóg miał z kimś wyraźnie coś do załatwienia, jak na przykład miał do załatwienia z Abrahamem.
No, czy z Noem miał wcześniej, czy tam domyślamy się, że może również wcześniej z niektórymi mężami Enoch chodził z Bogiem. Czy to oznacza właśnie jakiś bardziej bezpośredni związek? Chyba tak. Ale to byli pojedynczy ludzie. I wtedy jakby ta potrzeba pośrednika, nie, przepraszam, mówiliśmy, że nie będziemy używać tego słowa, potrzeba rzecznika, więc kogoś, kto w imieniu Bożym przemówi, ona istnieje, no Pan Bóg się aniołem na przykład posługiwał, albo jakimś człowiekiem na ziemi, jak miał do załatwienia sprawy właśnie z pojedynczymi ludźmi.
Mhm.
Natomiast sama instytucja tego prorokowania, ona nie była aż tak konieczna. Aczkolwiek znowu ten podział on nie jest taki ścisły. Jak się przygotowywaliśmy do tej rozmowy jakiś czas temu, pamiętasz, to odkryliśmy, że Abraham jest nazwany prorokiem. No to jest, mnie to przyznam, mnie to bardzo zaskoczyło, bo pierwsza Mojżeszowa 27, kiedy tam jest historia.
I to jest właśnie, to jest ciekawe. 20 rozdział, 7 werset, tak?
Tak, 20 rozdział, 7 werset, pierwsza Mojżeszowa, tam jest historia z Abimelechem, jak Abraham nie ukrył to, że Sara jest jego żoną, i potem Pan Bóg strofuje, właśnie znowu, Pan Bóg przyszedł do Abimelecha we śnie w nocy, a więc miał mu coś do powiedzenia i mówi mu, umrzesz, bo wziąłeś kobietę, która ma męża, i potem mu mówi, wróć tę żonę mężowi, bo prorokiem jest i będzie się modlił za ciebie. A więc
Czyli Abraham był takim, można powiedzieć, no w myśl tego, co powiedzieliśmy, był rzecznikiem.
był rzecznikiem, mógł się modlić za Abimelecha. No, sam był Abraham trochę temu winien w tej sytuacji, ale obojętnie, Pan Bóg ma swoich przyjaciół, to był przyjaciel Boży i on mówi, módl się, znaczy, oddaj żonę Abrahamowi, wyrównaj tę sprawę, jeżeli on ci przebaczy, jeżeli sprawa będzie załatwiona, no widać się ciebie bał, tak jak bał się, jak szedł do Egiptu, że go zabiją z powodu pięknej żony. W związku z tym tutaj widocznie też jakiś był strach z tym związany, więc jakoś musiał ten Abimelech zawinić. On się będzie modlił za to, jeżeli ci przebaczy, jeżeli uregulujecie tę sprawę za sobą. W tym sensie może będzie prorokiem, ale wiesz co, prawdę mówiąc, nie umiem dobrze wyjaśnić tego odniesienia słowa prorok do Abrahama akurat. Ale to może zadanie dla naszych słuchaczy.
To właśnie. I tutaj się zwracamy.
Może coś napiszą do ciebie albo nie wiem, zgłoszą się, jak będą mieli pomysł, dlaczego Abraham jest prorokiem. W naszym tutaj tym głównym toku rozumowania wynika z tego, że jakby do tych pojedynczych zadań Pan Bóg wybierał różne metody, ale tej instytucji proroka jako takiego, który na stałe przemawia, ma kontakt z Bogiem po to, żeby się wypowiadać do ludu, nie ma. Ona się pojawia dopiero wtedy, kiedy Istnieje ten kontakt zbiorowy.
To może teraz zwrócimy się do naszych słuchaczy odnośnie właśnie tego zagadnienia Abrahama jako proroka. Bardzo prosimy o wasz głos. Na stronie naszego radia jest formularz kontaktowy, a także bezpośrednio poprzez komunikatory Skype oraz GG. Po audycji jeszcze przez godzinę, no na pewno ktoś będzie, ja albo Dawid, więc na pewno będziemy mogli porozmawiać i te zagadnienie omówić. A myślę, że na następny raz, kiedy się spotkamy, jeżeli będą głosy, a wierzę, że będą, na pewno poruszymy to zagadnienie i zanim przejdziemy do proroctwa i wizji, do naszego drugiego tematu, na pewno do tej myśli Abrahama wrócimy. I teraz może zwrócę uwagę na pewną rzecz, ponieważ do tej pory mówiłeś odnośnie takiej sfery indywidualnej, że kiedy Bóg miał do załatwienia coś z jedną osobą, pojawiały się pojedyncze imiona, były, można powiedzieć, pojedyncze osoby. Ale tak nie było zawsze. Przecież w pewnym momencie no, z obietnicy, obietnica zostaje spełniana i powstaje wielki naród, powstaje Izrael. Już ten kontakt taki indywidualny nie jest, prawda?
No, bo jakby zmienia się formuła w ogóle. Pan Bóg przystępuje do nowego etapu działania. Chce oprócz pojedynczych ludzi, którzy mogą być wzorem dla przyszłości, skonstruować społeczność, która stworzy prawa, zasady społeczne, życia społecznego. To jest zupełnie inne zagadnienie. No i w tym kontekście właśnie się pojawia potrzeba korekty. I tu w prawach danych Izraelowi, no wiemy, że to się zaczyna od góry Synaj i Mojżesz pośrednikiem tego przymierza zawarte jest przymierze. Lud mówi, wszystko co powiedziałeś uczynimy, będziemy posłuszni, wykonamy to, co napisane w księgach. Pan Bóg im pisze, daje im prawo do wykonania. To prawo jest nie tylko do zrealizowania, jak często myślimy, ale ono jest także do wypełnienia. To znaczy w tym sensie, że przykazanie było bardzo często proste, jednostronne i dopiero praktyka życia i praktyka sądowa jeszcze o dziwo, zresztą tak jak w naszych systemach, tak naprawdę dopiero to prawo precyzowała, układała w życie i tworzyły się pewne wzory postępowania. O to Panu Bogu zresztą chodziło. I żeby to działało, to nakazuje stworzenie pewnego systemu społecznego. Izrael miał być ukształtowany według wzoru, który jest opisany w 5 Mojżeszowej, 17-18 rozdział. Nie mamy czasu, żeby tam się w to wgłębiać, ale tak, ale tylko w szkicu, że sądy miały się odbywać w bramach, a lokalnie, w sądach lokalnych, bramy, czyli po prostu w miejscowości miała być wybrana jakaś rada starszych, która miała rozstrzygać sprawy nie tylko o śmierć oczywiście i sprawy karne, ale tak jak dzisiejsze sądy, sprawy administracyjne, sprawy o własność, o przeróżne rzeczy.
To są dość duże fragmenty.
Jeżeli byłyby trudne rzeczy, to miała być jakaś władza sędziowska naczelna w kraju, do której należało tą sprawę odwołać się po prostu z wyrokiem, tak jak dzisiaj wyższa instancja, tylko to ona była tutaj się tylko jedna, najwyższa, i miał tą władzę sędziowską również sprawować król. Tam jest wymieniony król w 17 rozdziale. Zdaje mi się, że on w mniejszym sensie tam jest, czy w mniejszym znaczeniu jest tam wspomniany jako władza wykonawcza, taka typowa egzekucyjna władza, tylko właśnie jako najwyższy sędzia, czyli był pewien system sędziowski, który sprawował kontrolę nad przestrzeganiem prawa, ale także nad tworzeniem tego prawa, nad tworzeniem pewnych wzorów, uzupełnianiem go o szczegóły. Tu nie chcę powiedzieć o żadnej tradycji, czy Talmudzie, czy niczym innym, tylko po prostu prawo układa się w praktyce. Mamy przykazanie proste: miłuj bliźniego swego jak siebie samego, ale co to znaczy? Czy to dziecko trzeba zbić, jak go miłuje?